O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dziewiątego marca, no i lecimy z załadunkiem pszenicy. Pierwszy w tym roku film właśnie z załadunku, ze sprzedaży. Wprawdzie sprzedawaliśmy trochę towaru wcześniej. Jak wiecie, od lat praktykujemy sprzedaże takie w okresie powiedzmy od grudnia do wiosny. No i jakoś ta średnia zawsze wtedy wychodzi, tak? Mieliśmy okres w grudniu, gdzie pszenica sięgała ponad tysiąc czterysta złotych na podwórku. Wtedy każdy żałował, że nie sprzedał, a na chwilę obecną można powiedzieć, że wygrali, tak, ci, którzy przetrzymali towar do teraz, bo to, co się dzieje na giełdach, tak, w związku z sytuacją oczywiście e, lepiej, żeby tej sytuacji nie było. Już jakby wszyscy byli gotowi na to, że tą pszenicę podczas spadków sprzedamy za tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych, co i tak byłoby bardzo dobrym wynikiem. E, niestety mamy konflikt, konflikt e, jakby objawił się tym, że na wszystkich, ale absolutnie wszystkich rynkach surowcowych zwyżki, tak? Z jednej strony tak można powiedzieć wygraliśmy, tak, bo mamy jeszcze część towaru, uda się to dobrze sprzedać, tak, ale co z tego, jak koszta produkcji znacznie wzrosły, tak? Teraz to jest istne szaleństwo, jeśli chodzi o ceny wszystkiego, tutaj pszenicy również, tak? Dzisiaj akurat ładujemy auto, które jest podpisane po tysiąc osiemset trzydzieści złotych, jest to pszenica konsumpcyjna. O, rozsypałem pięknie, ale się będzie dobrze zamiatać. Też podpisaliśmy trochę na początku tego konfliktu po tysiąc pięćset. Też udało się podpisać coś tam niewiele po dwa tysiące dziesięć. To też już jest no, rewelacyjna cena, tak jak pomyślimy. Można powiedzieć podwójne żniwa, tak, od zeszłego roku, po tych kosztach produkcji z zeszłego roku jeszcze można powiedzieć niskich, bardzo niskich do tego, co, co będzie teraz. No ale też mieliśmy trochę sprzedane wcześniej, w bodajże styczniu po tysiąc dwieście czterdzieści, ta średnia pewnie wyjdzie dobra, tak? tysiąc dwieście sześćdziesiąt, tysiąc dwieście czterdzieści, tysiąc dwieście sześćdziesiąt, e, także ta średnia pewnie wyjdzie dobra. E, wielu z Was pewnie z zaniepokojeniem, z zaciekawieniem, ci szczególnie tutaj, którzy mają jeszcze jakiś towar, e, spogląda na notowania cenowe. E, no i tak, gdybyście chcieli sobie sprawdzić dzienne ceny zbóż, jak się w danym dniu zamknął matif oraz średnie ceny skupowe zbóż, zajrzyjcie na stronę w w w kropka agronomis kropka p l. Wrzucę Wam tutaj link, codziennie rano odświeżenie tego, jak się wieczorem zamknął matif dla poszczególnych surowców, tutaj rzepak, pszenica, E, właściwie tam można sprawdzić jeszcze inne surowce, tak, trzodę chlewną, e, drób. Na szczęście trzoda chlewna też się odbiła, drób, no wiadomo, wszystko samo z siebie e, powiązane jest o te surowce, o te towary. E, musi być drogo, mówię, także na bieżąco możecie sobie sprawdzać. E, teraz e, no, sytuacja taka dziwna, dziwna, nie dziwna. Kiedyś tak e, były wahania dzienne, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści złotych to już było dużo, tak? Teraz te, ta giełda, ten matif jest tak rozchwiany, że no niekiedy nawet są to wahania pięćdziesiąt euro w skali dnia, także dzisiaj załóżmy, wczoraj na przykład były spadki, dzisiaj w skupach sto osiemdziesiąt złotych za tonę mniej, tak, do przedwczoraj, tak? Dzisiaj za chwilę się będzie giełda otwierała, będzie można gdzieś tam podpatrywać. Właściwie no ważne jest zamknięcie, tak, moment zamknięcia, bo to, co się dzieje w ciągu dnia, to też nieraz szaleństwo. Właściwie tak, matif matifem, wiadomo, zamknięcie najważniejsze wtedy na otwarciu, wiemy, po ile możemy sprzedać, ale właściwie tutaj jest cena minuty, cena godziny, tak? Dzwonimy do punktu skupującego, teraz jest tyle, za godzinę będzie albo więcej, albo mniej, tak? Nie wiadomo, co tutaj robić, mówię, warto na pewno to śledzić. Codziennie, mówię, tutaj na Agronomist mamy cenę z Matifu w przeliczeniu, wrzucę wam tutaj link może jakiś tutaj. No i tak, z jednej strony rolnicy, tak, którzy mają towar, cieszą się, tak, bo co z tego, jak że mamy powiedzmy pieniądze na koncie, tak, no jeśli mamy oczywiście to jest bardzo dobrze, tak, ale przy obecnej utracie wartości naszej złotówki, chociażby tak euro sięga pięciu złotych, co też strasznie podwyżkuje te ceny. Też jeszcze tutaj dużo można by mówić o tych cenach, tak, bo niekiedy Matif swoją drogą, tak, to co z Matifu przełożenie, no powinno być teoretycznie nawet dwa dwieście w skupach, czy dwa trzysta w przeliczeniu, ale nie ma, nie ma chętnych, żeby takie pieniądze położyć, tak, za towar, za pszenicę. Jedno, co jest pewne, to nic dobrego z tego nie będzie, tak, w tym momencie, no mówię, tak jak mówiłem, my, którzy tam mamy towar, możemy się cieszyć, tak, ale e, pojawiły się jakby nowe prognozy cenników e, azotów. E, saletra sześć tysięcy złotych, paliwo dzisiaj dzwoniłem w hurcie osiem złotych pięćdziesiąt groszy w hurcie, tak? E, śmiali się tutaj ci, którzy e, mówili, o Słomek panikuje się, je panikę, e, nakupił na stacji gdzie się dało, potankował w zbiorniczki do wszystkiego do pełna. Tak, ale kupiłem po pięć pięćdziesiąt, kupiłem półtorej tysiąca litrów, każdy sobie może przeliczyć, ile udało mi się zaoszczędzić, tak? Cena ropy winduje do góry z dnia na dzień, nawozy do góry. Nic dobrego z tego niestety nie będzie, tak? Za chwilę będziemy mieli chlebek po dziesięć złotych, masło po dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć złotych. Bardzo niepewne czasy przyszły, tak? Bardzo niepewne czasy, tak? Z jednej strony o, Tutaj cena fajna, tak, ale jak przeliczymy sobie koszta produkcji i nadal jest jedna wielka niewiadoma, po ile uda nam się to sprzedać, tak? Bo może teraz jest wariactwo, tak, tutaj wschód jest zamknięty, ze wschodu nie kupimy ani ropy, ani gazu, zaraz będzie problem, nie dość, że z ceną, no ceną, zresztą za sześć tysięcy złotych kto kupi, kto kupi saletrę, tak? No to tutaj, no wszystko trzeba trzeźwie kalkulować, może być tak, o dzisiaj cieszymy się z ceny na pszenicę, powiedzmy tysiąc osiemset, <coughs> dwa tysiące, ale jeśli przyjdą realia, że saletra faktycznie będzie po sześć, no to pszenica będzie musiała być po trzy, a świnie po piętnaście, żeby nam coś z tego zostało, tak? I co z tego, że będziemy mieli fizycznie więcej pieniędzy, jak tylko tymi większymi pieniędzmi będziemy obracać, a tak naprawdę w portfelach będzie mniej, a czasy coraz bardziej niepewne, tak? Zaraz pójdziemy do sklepu, kupimy papier toaletowy i zapłacimy za niego sto złotych, tak? Także e, no, dziwne czasy, tak? Dziwne czasy. E, jakby trzeba jakiś tam poziom stabilizacji w miarę możliwości zabezpieczać się na te e, kolejne e, sezony. Co tutaj e, wyczynić, co tutaj zrobić? Szefu nadzoruje, chyba wuzetkę e, wypisał. No i powoli działamy.
Z gdzieś się nie spotkałeś?
Czy się z wuzetkami nie spotkałem? Zobacz, u mnie w biurze może są.
No nie ma, nie widzę, kurwa.
Nie ma tam na tej płytce.
No nie widzę.
W Passacie?
No też nie ma.
W B M C chyba są, ale B M ki nie ma.
A, B M
To na kartce, pieczątkę, pieczątkę i na kartce pisz.
No może pan będzie miał.
No, gdzieś tam się wuzetka zawieruszyła. Tutaj jeden pulan trzydzieści cztery i cztery został mi. Cenny towar, jednak podejdziemy troszkę skromniej do tego nawożenia, żeby chociaż tam trochę tego azotu zostało na kolejny sezon, tak? Na rzepak poszło tak jak miało. O właśnie, a propos rzepaku, też rzepak sobie możecie sprawdzić. Rzepak wczoraj prawie dziewięćset euro się zamknął, dobrze mówię? Jakieś tam oferty skupowe <coughs> pojawiły się, nawet cztery tysiące sześćset netto na podwórku za rzepak, także no mówię, to z jednej strony jest radość, tak, bo za auto, za auto rzepaku zgarniamy grubą kasę, ale przeliczcie sobie, ile trzeba zapłacić za auto saletry, za dwadzieścia pięć ton saletry, tak? To są pieniądze, które się, no nie, nie wyobrażają się te pieniądze, tak? To jest coś przerażającego, coś strasznego. E, mówię, jedna wielka niewiadoma, dobrze, że tego towaru trochę jest. W sumie już większość jest podpisana, niewiele zostało, mówię, dopiero dzisiaj załadunki, teraz też to wszystko się tutaj poblokuje, tak, bo wielu rolników, wielu rolników, tak, gdzieś tam na forach piszecie, pisaliście, Słomek, co robić, sprzedawać, nie sprzedawać. E, każdy gdzieś tam swoje ryzyko poniósł, no mówię, no ci, co przetrzymali i mają nawozy na ten sezon, no to można powiedzieć po części jakaś tam gwarancja pewności jest, tak, nawet nawozy tam po, po dwa i pół tysiąca za saletrę, to i tak uważam, że przy obecnych realiach No nie jest źle, tak? No nie wiadomo, co będzie dalej, tak? Na pewno tutaj wiele gospodarstw będzie miało problemy. Ci, którzy czekali z azotami do ostatniej minuty, teraz o tak mówili, kupimy prosto, jak będzie trzeba jechać w pole, czy pod kukurydzę, czy pod zboże. No i teraz się robi problem, tak? Bo nawozu nie kupią, a jak kupią, to za sześć tysięcy. I co, pola zostaną nieobsiane? A azot to jednak główny składnik plonotwórczy, na którym no zbyt wiele nie zaoszczędzimy, taka prawda, tak? Także no mówię tutaj istne szaleństwo, istne wariactwo. Dajcie znać, jak to wygląda u was, czy sprzedaliście, jaka średnia cena sprzedażowa za ten sezon. No tutaj mówię, patrząc po zeszłorocznych kosztach produkcji, można, można no liczyć podwójne żniwa, tak? A co będzie na kolejny sezon, po ile to sprzedamy, nie wiadomo. Jedno, co tam gdzieś jakąś, no nie wiem, czy ala gwarancją, tak? Chociaż co do kontraktów jestem bardzo ostrożny. W zeszłym roku sparzyliśmy się na rzepaku, rzepak był podpisany po dwa tysiące, dostaliśmy dwa tysiące czterysta, wróć, w żniwa było dwa tysiące czterysta, dostaliśmy po dwa tysiące, teraz to mówię cztery tysiące sześćset, więc od żniw ponad sto procent w górę. Yy, no i co tutaj, no powiedzmy sto procent w górę, tak? I, i na żniwa możemy podpisać sobie yy, na rzepak trzy i pół tysiąca, co i tak uważam, że jest dobrą ceną, ale pytanie, czy nie będzie więcej, do, dokąd to wszystko zmierza, tak? Bo nikt nie jest w stanie na to odpowiedzieć. Pszenica tysiąc czterysta. No ciężko to tutaj cokolwiek kalkulować, ciężko cokolwiek powiedzieć, no mówię, czasy niepewne, człowiek rano się budzi, gdzieś tam napływ tych informacji ze świata, tego co się dzieje na stacjach z nawozami na świecie, tak, że tutaj ten konflikt, <coughs> są jakieś tam szanse, szanse, oby takich szans nie było, ale e, takie rzeczy też trzeba brać, że to się może rozejść e, w perspektywie jakiegoś czasu e, na większą skalę dalej. E, no nie wiadomo, co tutaj myśleć, co tutaj robić, co doradzać, tak, na pewno robić swoje, e, pilnować upraw, tak, jak już ktoś tutaj e, ma posiane, e, no i obserwować, tak, obserwować pogodę przede wszystkim. Na agronomii jest też teraz rozszerzony model pogody, e, który pokazuje e, wilgotność na e, różnych głębokościach gleby. U nas jest bardzo sucho, w marcu nie padało, na dwa tygodnie nie nadają opadów, także myślę, że ten wczesny wyjazd z azotem był strzałem w dziesiątkę, jednak trochę tej wody z przymrozków po roztopie w ciągu dnia jest, gdzieś ten azot już się tam przemieścił. Wiadomo, na pełne działanie czekamy na deszcz, ale uważam, że dobrze, że poszedł. No, marzec zapowiada się nadal chyba jako suchy. Jedna nadzieja, że skończą się przymrozki, bo na razie to, to dosyć mocno mrozi, tak? Nawet do minus sześć, do minus siedem.
No i, no i mówię, czasy, czasy na maksa niepewne. E, mówię, trzeba robić swoje, tak, o tutaj e, przełożenie cen, e, wiadomo, świnki do góry, tak, tam gdzieś na, na półbojowo osiem pięćdziesiąt, ale, no ale co z tego, jak <coughs> koszta paszy, soja ponad trzy tysiące, to wszystko, to wszystko strasznie wywindowało. Notowania soi też możecie sobie na agronomii sprawdzić. E, tutaj hodowcy, no ile tych hodowców zostało, tak, bo naprawdę jest ich niewielu, zostali najwytrwalsi. No i taka prawda, no jedynym, co jest pewne, co wyprodukują, to to gnojowica, ten obornik, który e, jest jakimś tam, jakąś wartością dodaną e, tej produkcji. E, tutaj po prawej stronie mam jakieś tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt ton może pszenicy, e, takiej, w której jest trochę mało gęstości. No co tutaj więcej mówić, no trochę się to pomiesza. Tutaj jest siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć gęstości, włożyłem trochę tej e, ze słabszą gęstością, przy, przymieszamy tą lepszą gęstością, mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Wiadomo, e, teraz same koszta transportu tego zboża na port są kolosalne. E, jeszcze przed podwyżkami, jak paliwo było w granicach pięciu złotych, to e, szło podpisać, e, po-, podpisać, szło zawieźć na port, biorąc e, powiedzmy firmę niezależną za sześćdziesiąt złotych, teraz to się robi blisko stu złotych, tak? I, i to wszystko niestety odbije się e, na tym szarym konsumencie, tak? No my rolnicy sobie tutaj poradzimy, tak? Każdy jakiś ogródek, gdzieś tam kurki swoje, tak? Już trochę tutaj pójdzie zaoszczędzić, ale na zwykłym konsumencie, który e, spłaca kredyt e, jakiś tam na nieruchomość, na mieszkanie, na dom, na cokolwiek i żył od pierwszego do pierwszego, że starczało, no to niestety, ale no ja myślę, że przyjdzie głód, przyjdzie bieda, bo pensje znacząco się nie zmieniły. E, też tutaj z czego zaraz będzie te, podnosić te pensje, jak samym pracodawcom zostaje e, coraz mniej. E, no, zrobi się problem, tak? Będzie, będzie moim zdaniem, będzie ciężko, tak? Jak tam mówię, ktoś te raty kredytu, stopy procentowe, wszystko w górę. Niepewne czasy, tak? Jakieś tam zaniepokojenie e, słychać, widać e, coraz bardziej. No i co tutaj, co tutaj więcej mówić, tak? No, dziwne czasy idą. E, mówię, najważniejsze, tak, wszystko wszystkim, tak, pieniądze pieniędzmi, sytuacja sytuacją, ale przede wszystkim spokoju dla wszystkich i zdrowia, tak? Jak będzie zdrowie, zawsze jakoś człowiek dawał sobie radę, były czasy gorsze, lepsze, mniej pewne, bardziej pewne. E, tak naprawdę sytuacja tutaj covidowa e, nie wywoływała aż tyle napięć, aż tyle emocji, e, co tutaj ten konflikt zbrojny, bo no, chyba będzie git.
Chyba